Yo, cześć siemaneczko, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z Craft M C, czyli najlepszego survival w Polsce na najnowszej wersji Minecrafta, moi drodzy. A w tym odcinku, w naszym pięknym mieście, które się tutaj widzę, że prężnie rozwija, powstają nowe budynki, powstają nowe zamki, powstaje tutaj wiele innowacji, moi drodzy, to w tym odcinku czas najwyższy, moi drodzy, aby spotkać się z moim największym idolem życiowym, z moim największym idolem, którego znam osobiście i od niego w tym odcinku, moi drodzy, kupić apartament w najbardziej luksusowym wieżowcu. No i chyba każdy, moi drodzy, widzi, co nie? Ten kontrast, to nie? W tym miejscu stoi olbrzymi kwarcowy potwór. Warty dosłownie dziesiątki, a nawet setki tysięcy dolarów e, serwerowych, a nawet bym ujął, że miliony. Wokół, moi drodzy, tylko zwykłe domki z drewna, z gliny, ze śmieci. Właściwie nic wielkiego, co nie? Właśnie w tym klosie, moi drodzy, w tym odcinku kupimy sobie największy i najbardziej ekskluzywny apartament, jaki tylko i wyłącznie można sobie wyobrazić. W ogóle też mam, moi drodzy, od widza, bo było do niego w skrzynce jakąś złowieszczą butelkę, nie mam zielonego pojęcia, czym to jest i szczerze, trochę się to boję pić. Nie wiem, czy to jest jakaś może w okolicy krowa, żebym mógł na przykład sobie wziąć jakieś ewentualnie mleko, żeby nie umrzeć. Nie mam pojęcia, moi drodzy, ale jeżeli jest, to też bym sobie to może na samym starcie w ogóle zanim przejdziemy do tego apartamentu sprawdził, bo jestem mega ciekawy, co robi ten zły omen, czy to po prostu jakoś wywołuje jakieś klątwy, coś w tym stylu, nie mam pojęcia. Sprawdźmy to, byczki, jestem mega ciekawy, co robi ten cały zły omen, bo to jest jakaś w ogóle tutaj butelka złowieszcza. O kurde, co się teraz stało? Mam teraz ten zły omen. Aha, przecież to było to zaklęcie na wywołanie tej e, wojny w wiosce, coś takiego, tego ataku, co nie? Okej, to w ogóle <laughs> never mind, moi drodzy, teraz będziecie sobie jakoś po prostu polecimy na samą górę. Lecimy, moi drodzy, do mojego największego idola. Już chyba każdy z was się domyśla, kto to jest, moi drodzy. Powiedzcie mi, kto to może być, więc uwaga, uwaga, bo to jest właśnie jego wieżowiec. To nie jest mój wieżowiec, właśnie przez to musimy w nim kupić apartament, więc teraz polecimy sobie na samą górę, gdzie on już powinien na mnie czekać. Już tam jego nick z góry widzę, moi drodzy. Już tam widzę, że na mnie czeka, więc idealnie. Więc zobaczymy, który nam teraz tutaj opyli. Więc szybka akcja, moi drodzy, więc cyk, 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 siemano, siemano, moi drodzy. Czy on tu jest? Czy on tu jest, moi drodzy? Czekajcie, czekajcie, czy on tu jest? Czy on jest? Jest! Jest! Ale jaja w ogóle, moi drodzy, ale jaja, spójrzcie. Wojan co wbił na moją serię. <laughs> Cześć, jestem Wojan. <laughs> Dwa piętra do wynajęcia. Ty płacisz mi co dwa dni osiemset baksów, a ty masz dwa piętra i możesz je sobie zagospodarować. Za złe warunki zostaniesz wyrzucony. Eee... Wiesz co, Wojan, mi się to trochę nie podoba, stary. Ja bym chciał to może bardziej kupić. Nie wiem, w ogóle, wow, kwarc jest mega drogi, więc może sobie parę bloków wezmę na później na przykład. E, nic nie widziałeś, byku, nic nie widziałeś. Nie było, nie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, więc teraz tak. Teraz ja może dam ci swoje warunki. Tylko daj mi te tabliczki, byku, daj mi te tabliczki, nie uciekaj ode mnie. Ja ci napiszę po prostu moje warunki, jakie mam w tym temacie. Daj tabliczki, daj mi tabliczki, mordo, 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 daj mi tabliczki. Okej, mamy trzy, więc idealnie. Dobra, jestem chętny, ale chciałbym kupić, a nie wynająć. Jest taka w ogóle opcja, żeby móc to kupić, no bo tak szczerze, mega byłbym chętny, żeby kupić taki apartament, a takie wynajmowanie byłoby dość kiepskie, kurde, bo to nam non stop by robiło jakieś koszty i też trzeba byłoby to, by to na bieżąco opłacać, co nie, więc no kurde, tak szczerze, myślę, że wolałbym bardziej kupić, no chyba że będzie taka abstrakcyjna cena, to mi się to w ogóle nie będzie opłacało, więc zaraz zobaczymy, moi drodzy, co nam zaraz tutaj Wojan napisze.
<laughs> Jestem ciekaw, w ogóle coś też mega drogie, to też jakoś może teraz zgarniemy. Powiedz mi, co masz Wojan w zanadrzu, bo jakby ja tak szczerze, to bym apartament sobie mega chętnie kupił. W ogóle on jest taki wysoki, ej! Dobra, w takim razie kwotę, którą chce pan zapłacić, kurde. Czekajcie, moi drodzy, ile mamy na funduszu? Czekajcie, balance sobie wpiszmy, balance. Okej, mamy dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy, więc czekajcie, moi drodzy. Ja tak w sumie mam takiego jednego asa w rękawie, który mogę mu zaoferować, ponieważ mam sporo kluczy do skrzynek, które są ogólnie na serwerze mega dużo warte i one chodzą po serio w fortunę, więc czekajcie, może teraz jakieś teraz e, klucze na przykład na rynku, czekajcie, rynek sobie teraz tutaj sprawdźmy, czy jakieś teraz są na sell, e, to jest zwykły też znacznik, czy ktoś tu ma jakieś takie zwykłe klucze do skrzynek na serwerze, powiedzcie mi, e, czy to jest aż takie rzadkie, że tego nawet tutaj w ogóle nie będzie, co? Czekajcie, jajo nie niuchacza? Co to jest? Kupuję to w ogóle, co to jest? Co to jest jajo niuchacza? Ja to sobie też potem sprawdzę. Czekajcie, czekajcie, w ogóle też tutaj by the way, tylko tutaj potrzebuję takiej informacji. Są to jakiekolwiek w ogóle do kupienia klucze do skrzynek, czekajcie. Są klucze. Okej, złoty klucz zwykły kosztuje sto czterdzieści tysięcy baksów, moi drodzy. A ja takich kluczy mam sporo, bo ja sobie ogarnąłem, więc wait, wait, wait. Polecimy do mojego tajnego miejsca, w którym je trzymam, żeby o tym też oczywiście nikt nie wiedział. Okej, byczki, mamy to, więc w tym momencie idziemy do Wojana i mu oferujemy jajo niuchacza. Ale wiecie, ja tak sobie w ogóle tutaj po prostu postawię i zobaczymy, co to robi. Okej, <clears throat> to jest chyba jakaś dekoracja. Czy ono się wykluje? Czy ono się wykluje? Sorry, powiedz mi, czy ono się wykluje, widzu? Ja nie mam pojęcia, wiecie co, więc teraz polecimy po prostu do Wojtka. Dobra, <clears throat> znaczy, <laughs> takiej trochę parodii, bo jakby on mi trochę nie wygląda na prawdziwego Wojana, jakby nie wiem dlaczego, ale on mi tak trochę śmierdzi podróbką, więc teraz może jakoś teraz polecimy do góry, do naszego apartamentu, który zaraz będzie nasz i mu zaoferujmy cenę. I mu też powiedzmy, że jeden taki golden klucz to kosztuje sto czterdzieści tysięcy baksów, a ja mu jeszcze, co? On mi napisał, że cena kupna to jest dziesięć tysięcy? Czy jego pogięło? Ja myślę, że na walnie jakąś kwotę typu trzysta tysięcy, to już uznałem, dobra, idziemy na barter i mu dajemy klucze. A on nam daje dziesięć tysięcy! <laughs> Dobra, czekajcie, moi drodzy, M S G, Kubalonka. Dobra, daję dwanaście ka i apar... E, albo nie, targujmy się. Dobra, e, targujmy się. dziewięć ka mu napiszmy. Serio, on napisał cenę to dziesięć tysięcy! Ja tu się już zostawiłem na najgorsze, się szykuję, a zaraz ja starguję do dziewięciu tysięcy, moi drodzy. To jest jakiś żart po prostu. No, to, to chyba nie jest Wojan, moi drodzy. dziewięć i pół i uścisk prezesa. <laughs> Dobra, uścisk prezesa. Ja tego ziomka lubię, to jest, to jest mój ziomo, dobra. Pay, <clears throat> Kubalonk, znaczy Wojan, dziewięć tysięcy. A dam mu nam dziewięć tysięcy sześćset, umowa stoi, uścisk prezesa, dziękuję bardzo. Mi to tam pasuje. Dajcie też tutaj stary w gratisie jeden klucz o wartości stu czterdziestu tysięcy, który przebija wartość apartamentu ponad dziesięciokrotnie. Więc moi drodzy, to jest oficjalnie mój apartament, więc tą skrzynkę, która w nim jest, rekwiruję. Są tu już moje oczywiście itemy, gdyż są to one tylko i wyłącznie moje. Te osoby, które są w apartamencie, przyjmuję do swojej obsługi. Nie no, chyba, chyba by nie były chętne, co nie? Dobra, więc no, niech będzie, moi drodzy. Dziękuję, niech ten klucz... E, aha, nie, niech ten luksusowy wieżowiec e, nie spłonie. No, na szczęście nie jest z drewna, więc raczej nie spłonie, moi drodzy, więc akurat tutaj bądźmy spokojni. Więc w tym momencie to możemy sobie tutaj w ogóle w pełni, moi drodzy, jakoś zagospodarować. W ogóle, wait, czekajcie.
Ziomek nam dał tutaj właśnie Kubalonka czterdzieści dwa bloki rzeźbionego kwarcu, a tak szczerze tego bloku, to ja bym sobie tutaj właśnie użył, żeby ten poziom sobie podnieść. I to w ogóle to jest, moi drodzy, mega mocne. My możemy z tego poziomu, jak sobie ogarniemy więcej kwarcu, w ogóle wiecie co? Mam pomysł. E, pay Kubalonka e, dziewięć tysięcy i, i napiszmy M S G, M S G Kubalonka, przelałem dwa razy więcej, bardzo proszę parę staków kwarcu. Tak, bo napiszę, ponieważ tak może tutaj szczerze, to jest apartament na dwa piętra. Jakbym w tym jeszcze miejscu, dokładnie na tej kratce, dał sobie wyższe piętro, to mielibyśmy dwupiętrowy apartament. I tak szczerze, to już byłoby turbo duże, no kurde, to byłoby epickie właściwie. Więc w tym miejscu też jakoś teraz ogarniemy jakoś tam chociażby basicową podłogę, żeby to było na samym starcie. Zresztą jakoś sobie potem ogarniemy dywan na podłodze, więc nawet możemy tutaj dać na podłogę drewno i tego nie będzie widać. Ale kurde, tak szczerze, moi drodzy, mamy teraz najbardziej luksusowy apartament na serwerze, kurde, no jakby myślę, że takiego drugiego tutaj nie będzie, więc kurde, idealnie. Więc powiem tak, ja bardzo ogólnie lubię interakcje z widzami, bo są one dla mnie bardzo korzystne, mi się wydaje, no jakby nie są dla mnie na pewno niekorzystne, może w ten sposób to ujmę, bo widzę, że aha, okej. Tego kwarcu tu jest, moi drodzy, więcej. <clears throat> Tego tu jest jeszcze więcej. Też, to, to, to szkoda, że z tego nie można sobie zrobić tych e, półpłytek, ale trudno, moi drodzy, też w ogóle w tym momencie sobie ogarniamy na samym starcie, żeby już to było gotowe. Mamy teraz w ogóle mega wysokie tutaj sufity i będziemy mieli apartament, który będzie miał łącznie dwa piętra, albo w ogóle takie tylko pół piętro. Ej, to byłoby chyba też myślę, że spoko, więc moi drodzy, wait, wait, wait. Zaraz sobie jakoś to właśnie ogarniemy. Zresztą zależy po prostu od naszego budżetu, ale generalnie, no to będzie po prostu wyglądało epicko w tym, po prostu w tym momencie. Subujcie kanał z dzwonkiem i bądźcie na bieżąco. Na moim kanale macie teraz odcinki aktualnie mega często, czyli właściwie co dwa dni, więc no mordo, bądź na bieżąco, też sobie kanał rozwijaj na craft m c kropka p l, no i graj z nami na Survival S M P na najnowszej wersji Minecrafta e, z prawie legitnym Wojanem, więc byłoby to serio, moi drodzy, bardzo spoczko, a więc wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Ja byłem Elvisoo, to był <laughs> Wojan, to był Sorex i dziękuję bardzo, siemaneczko, największe, przeogromne, potężne, yo!